Złom dobry wieczorem i ja już wykąpany, byłem na stacji tam. Prysznic kosztuje trzy euro, ale ja sobie to odbiłem. <laughs> Zaraz wam pokażę jak. Świeżo jestem wykąpany, moi drodzy. Do celu jeszcze jakaś godzinka jazdy, więc e, nie ma pośpiechu. Otóż o co chodzi? O co chodzi z tym, że zarobiłem, albo że sobie odbiłem? Tak naprawdę jedno euro zapłaciłem, ponieważ już mówię całą historię, już wam opowiadam. Trochę zaparowane szyby, no bo na zewnątrz zimno jest, chłodno. A tutaj ciepło w środku, jeszcze ja cały ciepły wszedłem. Jestem ciepły tylko chwilowo, także. <laughs> e, jak zaczynałem jeździć, to toaleta na takich stacjach kosztowała pięćdziesiąt centów, tak? pięćdziesiąt centów się wrzucało i wychodził taki bon o wartości pięćdziesięciu centów, który można było sobie tam, jak się coś kupowało, czy kawę, czy energetyka, to tam dać do kasy i o tyle było taniej. Potem toalety wzrosły do siedemdziesięciu chyba centów. Tak, siedemdziesiąt centów i wychodził bon pięćdziesięciocentowy, czyli tak naprawdę toaleta kosztowała dwadzieścia centów, tak, bo pięćdziesiąt centów ci się wracało. A teraz znowu podrożało, żeby do toalety wejść na takiej stacji trzeba wrzucić jedno euro, ale wychodzi bon o wartości jedno euro. Czy to widać? To się nazywa tak Verde Bon. On jest ważny do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego siódmego roku. No i dwa na raz chyba dać nie można, bo kiedyś próbowałem i nie chciał przyjąć, jak kupowałem Monstera, ale jednego można sobie rzucić na przykład na, na ladę i oto jedno euro ma się taniej. No jak wychodziłem spod prysznicu, tam są takie bramki, nie? Dwie bramki do tych toalet i wystawały te bony, bo ludzie rzucają jedno euro, wchodzą i nie biorą tego bonu, bo im się nie chce albo im tam nie zależy. Więc z dwóch jakby tych okienek wystawały, więc ja przechodząc koło tego jednego cyk, drugiego cyk. No i mam dwa euro, jestem do przodu <laughs> na tym kąpaniu. A właściwie, no tak, bo zapłaciłem trzy euro, ale dwa się mi wróciło w bonach, także gdzieś sobie kiedyś wykorzystam, moi drodzy. Takie życie, no chyba mi się e, przystoi pogodzić z takim losem, z tym życiem, bo suba nie chcecie dawać, chociaż y, zrobiłem z siebie klauna na ostatnim filmiku, no ale nie wiem, co będę wam nagrywał z trasy, takie różne <clears throat> wygibasy, znaczy tu nic ciekawego nie ma, moi drodzy, tylko y, autostrada i, i tyle, nie? I deszcz pada. Wszystkiego dobrego zawodowego, no gdzie nie pójdę, to zarobię, no. <laughs> A wcześniej byłem, mówię wam, na parkingu jednym takim, gdzie był raj puszkowy, raj puszkowy. Było takie w dół zbocze i tam leżały różne nominały. <laughs> Tylko jakoś nie miałem, nie miałem czasu i ochoty na zbieranie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie.